Dom pana Macieja Borkowskiego pod Łodzią jest ogrzewany kominkiem z wkładem grzewczym. To główne źródło ciepła. W domu jest też wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła. Zapytaliśmy, jak współdziałają kominek i wentylacja mechaniczna, skąd kominek bierze powietrze do spalania, czy wentylacja mechaniczna rozprowadza ciepło z kominka. Posłuchajcie, jakie są doświadczenia pana Macieja.
Dom ma powierzchnię stu czterdziestu metrów kwadratowych i leży w środku iglastego lasu. Stwierdziliśmy, że trzeba ten atut wykorzystać i oddychać świeżym, czystym powietrzem. Zdecydowaliśmy się na montaż wentylacji mechanicznej z rekuperatorem. To była bardzo dobra decyzja. Dom jest świetnie wentylowany, oddychamy świeżym powietrzem. Natomiast rekuperator ma swoje wymogi. Otóż jeżeli chcemy mieć zainstalowany kominek, musi być w systemie zamkniętym, co oznacza, że musi czerpać powietrze z zewnątrz domu. Ponieważ kominek, który w domu był wcześniej zainstalowany, nie był prawidłowo podłączony i mieliśmy częste awarie, zdecydowaliśmy się na jego wymianę. Powierzyliśmy instalację nowego kominka profesjonalnej firmie, która wie, jak to zrobić dobrze. Zdecydowaliśmy się na kominek hybrydowy, czyli taki, który używa zarówno drewno, jak i pelet. Można palić drewnem, można palić peletem albo na przykład najpierw drewnem, potem peletem. Dzięki temu, że kominek jest w systemie zamkniętym, nie ma konfliktu z instalacją wentylacji, pracują niezależnie. Instalacja z rekuperatorem nie jest w stanie rozprowadzić gorącego powietrza z kominka, w związku z tym kominek został wyposażony w turbinę, która zapewnia dostęp ciepłego powietrza do kluczowych pomieszczeń.
Doświadczenia pana Macieja. Szczelny kominek całe powietrze do spalania pobiera z zewnątrz budynku. Dzięki temu nie zakłóca pracy jednostki wentylacji mechanicznej. Nie ma też obawy, że wentylacja spowoduje wciąganie dymu do wnętrza. Gdyby kominek był nieszczelny, pan Maciej powinien wyłączać wentylację mechaniczną na czas palenia oraz uchylać okno. Wentylacja mechaniczna w tym domu nie jest w stanie zastąpić dystrybucji gorącego powietrza. By tak się stało, potrzebna byłaby specjalnie zaprojektowana instalacja.